Siema, jesteście w klasie ósmej i nie wiecie, co chcecie dalej robić. Postaramy się wam dzisiaj przybliżyć kierunki kształcenia w naszej szkole.
Ja jestem Wiktoria.
A ja Damian.
Jesteśmy uczniami technikum ekonomicznego.
My natomiast jesteśmy Julia.
I Max.
Reprezentujemy technikum logistyczne.
No i zostałyśmy jeszcze my,
Marta i Ola, uczennice Technikum Rachunkowości.
Chcielibyśmy pomóc wam podjąć decyzję, najlepszą decyzję. Pamiętajcie, że po naszej szkole nie tylko zyskujecie porządny zawód, ale również wasza nauka będzie przebiegać w bardzo przyjaznej atmosferze.
Zastanawiacie się, dlaczego wybraliśmy technikum ekonomiczne? Zobaczcie sami, co nas do tego przekonało.
Na ekonomistów zawsze jest popyt. Można zostać na przykład fakturzystą, specjalistą do spraw kadr i płac, albo pójść na studia i potem pracować jako doradca inwestycyjny, doradca finansowy czy makler giełdowy. Ważnym kryterium, które braliśmy pod uwagę, była też możliwość praktycznej nauki zawodu. Mamy wiele zajęć praktycznych, podczas których uczymy się obsługi programów sprzedażowo-magazynowych oraz kadrowo-płacowych, które wykorzystywane są w przedsiębiorstwach. To daje nam możliwość znalezienia dobrej pracy od razu po zakończeniu szkoły. Dużym atutem jest również fakt, że szkoła daje możliwość uzyskania drugiego zawodu w czasie trwania edukacji poprzez kurs kwalifikacyjny.
Max, a może przybliżysz wszystkim zawód logistyka?
Pewnie. Zobaczcie, na czym to polega. Technik logistyk to obecnie bardzo pożądany zawód na rynku pracy, ponieważ z roku na rok branża ta się rozwija i miejsc pracy przybywa. Zarobki w tym zawodzie również nie są małe. Logistyk może pracować nie tylko w firmie przewozowej, spedycyjnej czy logistycznej, ponieważ kompetencje logistyka są potrzebne w każdej branży, na przykład w branży chemicznej czy branży I T. Zawody, jakie można wykonywać po tym kierunku, to między innymi kontroler jakości, spedytor czy kierownik do spraw importu i eksportu.
Pożądanym na rynku pracy zawodem jest również technik rachunkowości. Krótko Wam o nim opowiem.
Jako absolwenci tego kierunku możemy zostać księgowymi, bankierami, ubezpieczycielami, fakturzystami, czy też specjalistą do spraw kadr i płac. Można również pójść na studia wyższe i poszerzyć swoje możliwości. Zostać na przykład doradcą finansowym, podatkowym, analitykiem finansowym czy maklerem giełdowym.
Nasza szkoła ma również do zaoferowania klasę integracyjną. Jesteśmy dostosowani do wszelkich potrzeb. Mamy nawet rampę do wózków inwalidzkich. To już wszystko, co dla Was przygotowaliśmy o kierunkach kształcenia w naszej szkole. Ja osobiście mam nadzieję, że zobaczymy się już we wrześniu. Mogę jeszcze na zakończenie wspomnieć, że nasza szkoła w Grudziądzu zajęła pierwsze miejsce w rankingu techników, a czterdzieste pierwsze w Polsce. Także nasi nauczyciele na pewno przygotują Was do egzaminów zawodowych i do matury najlepiej w regionie. Tam za mną siedzi pani dyrektor i pan wicedyrektor, z którymi można naprawdę pogadać o wszystkim. Są bardzo otwarci dla każdego.